Był 9 maja 1987 roku. Rejsowy Ił-62M Tadeusz Kościuszko Polskich Linii Lotniczych LOT wystartował z Warszawy do Nowego Jorku. Nic nie zapowiadało tragedii, ale kilka minut po starcie załoga usłyszała potężny huk. Silnik numer 2 uległ awarii, a odłamki uszkodziły kolejny silnik oraz stery samolotu. Piloci walczyli o utrzymanie maszyny w powietrzu, próbując wrócić na lotnisko Okęcie. Mimo krytycznych uszkodzeń utrzymywali kontrolę przez ponad 20 minut. To właśnie ta walka, spokojne komunikaty kapitana Pawlaczyka, precyzyjne działania całej załogi do dziś budzi ogromny szacunek. Ale samolot był już praktycznie nie do opanowania. Stracił sterowność i zaczął gwałtownie opadać. O godzinie 11:12 Ił-62M runął w Las Kabacki na obrzeżach Warszawy. Zginęły 183 osoby, wszyscy na pokładzie. To największa katastrofa lotnicza w historii Polski. Ustalili, że przyczyną był wadliwy wał turbosprężarki, który pękł z powodu ukrytych mikropęknięć. Dziś miejsce katastrofy jest pomnikiem, przypominającym o jednej z najtragiczniejszych kart polskiego lotnictwa.